Ok. Jak to się stało, że wzięłaś udział w konkursie Supełka?
Y, Tak to się stało, że druh oznajmił na, har- na harcu Pazuchach ten konkurs, no i ja postanowiłam wziąć w nim udział.
Jak nazywa się twój wynalazek i skąd wzięłaś na niego pomysł?
Mój wynalazek nazywa się Magiczny Czajniczek, a wzięłam pomysł z głowy.
Skąd pomysł na twój wynalazek i co to jest?
Y, To jest y, czajniczek, który stwarza picie. On się nazywa Magiczny Czajniczek. On jest niezwykły, dlatego że nie gotuje jak zwyczajne czajniczki, tylko jak się powie zrób jakieś picie, na przykład herbatę, to on od razu robi i już jest świeża, ciepła, czasami nawet jak się chce gorąca i już jest osłodzona. I bardzo lepiej smakuje niż zwykła zrobiona.
Z czego jest zrobiony twój czajniczek?
Mój czajniczek to jest projekt zrobiony z plasteliny, z połowy butelki od coli i z koralików.
Czy ktoś ci pomagał robić ten kubeczek?
Tylko moja ciocia pomogła mi wyciąć butelkę od Coca-Coli na pół, a resztę sama wzięłam pomysł, wszystko sama zrobiłam.
Możesz mi powiedzieć, e, co za projekt wykonałeś na konkurs Supełka?
Mucha e, e, sprzątaczka. Mucha sprzątaczka.
Okej. A skąd pomysł na wykonanie projektu muchy sprzątaczki?
Po prostu e, po, e, widziałem no, różne tata, e, no nie wiem, tak mi jakoś z głowy wyszło taki pomysł. E, na początku chciałem zrobić takiego innego robota z drewna, ale jakoś e, spodobała mi się ta mucha sprzątaczka.
Stanie się z tą muchą sprzątaczką. Będzie ci pomagała w sprzątaniu?
No, no mogę, e, dołączę chyba do niej jakąś małą szczoteczkę, czy no i będę, no i mi będzie chyba pomagała w sprzątaniu.
Powiedz mi teraz, e, jaki projekt wykonałaś na konkurs Supełka?
E, Zrobiłem projekt robota, który sam robi naleśniki.
Skąd pomysł na ten projekt?
Skąd pomysł? Właśnie to jest takie skomplikowane, bo mama mi rano zrobiła naleśniki i teraz mamy o takich wynalazkach w szkole temat, że różne wynalazki. Takie.
A czy chciałabyś, żeby taki wynalazek był prawdziwy i rzeczywiście robił naleśniki za ciebie?
No, można by było tak zrobić.
Nie trzeba by było stać w kuchni, prawda?
No.
A czy chciałabyś ten wynalazek e, przekazać swojej gromadzie, żeby także oni mogli ją, go podziwiać?
Tak, bardzo bym to chciała zrobić.
Ktoś pomagał ci w tym projekcie?
Nie, sama robię.
Wszystko sama robiłaś? A z czego jest on zrobiony?
E, Z masy solnej.
Wszystko jest zrobione z masy solnej, tak? Czy będziesz chciała wziąć udział w konkursie Supełka jeszcze raz?
Oczywiście.
Spodobał Ci się ten konkurs?
Tak.
Okej, dziewczyny, słyszałam, że piesek e, może świecić oczkami. Czy możecie teraz zrobić, żeby świecił? Ojejciu. Rozumiem, że piesek jest na baterię.
Tak.
Super. Super, dziękuję już Ci. Powiedzcie, co czułyście, gdy dowiedziałyście się, że wygrałyście ten konkurs?
Radość.
Szczęśliwi.
Tak? Byłyście szczęśliwe?
Tak.
A długo pracowałyście nad tym projektem?
Mm, Jeden dzień.
No to w sumie dosyć krótko mi się wydaje, czy nie?
Tak. Do wieczora.
Nie no, to jednak mi się wydaje, że jak na takie małe dziewczynki, to musiałyście włożyć bardzo, bardzo dużo pracy, co?
Tak.
Zdecydowanie. O... Czy macie zamiar wziąć jeszcze raz udział w konkursach Supełka?
Tak.
Opłaca się?
Tak.
Okej, dziękuję Wam bardzo za wywiad, dziewczęta.